Halo, halo. Jestem właśnie przy wieży widokowej w Wolinie. Zobaczymy, czy jest tam rzeczywiście wysoko. No, faktycznie jest wysoko. Jest bardzo fajnie, jest bardzo wysoko, jest przyjemnie. A teraz zobaczymy, ile będzie trwało schodzenie. Jak widzicie, schodzi się tak samo błyskawicznie, jak się wchodzi, więc polecam tę atrakcję. Polecam przyjechać do Wolina, żeby się przejść na tę wieżę. Pozdrawiam!